Kolczasta zbroja, czyli najbardziej bezsensowny, dziwny item, do tego bardzo rzadki. Czemu tak uważam? Już wam wyjaśniam. Poczekaj, widzu, mam do ciebie prośbę. Brakuje nam pięciuset subów do dwóch tysięcy subskrypcji i miło by było, jakbyś dał subika i łapkę. Zacznijmy od początku, czyli od wersji, która nazywa się zero kropka trzy jeden kropka dwa zero zero dziewięć jeden dwa trzy jeden myślnik dwa. Tak, wiem, jest to dziwna wersja, co jest ciekawe, w tej samej wersji dodano zbroję żelazną. O tyle, co zbroja żelazna miała jakiś sens, a w sumie nadal ma, to, że można ją było uzyskać w taki sposób jak przywołanie ognia, co nie było możliwe grać na survivalu. Dopiero w wersji jeden kropka trzy kropka jeden dodano możliwość wyhandlować tą zbroję, co dało nam to, że można było ją uzyskać na survivalu. I tak jest do teraz. Czemu uważam, że nie ma sensu? Uważam tak, bo jest trudno znaleźć villagera, który by chciał nam ją sprzedać. Kolejnym moim wytłumaczeniem jest, że ta zbroja jest gorsza niż żelazna, ale lepsza od skórzanej, czyli nie dość, że ją trudno znaleźć, to jeszcze jest gorsza. Możesz wyrazić swoją opinię w komentarzu, co na ten temat myślisz. Już wiesz czemu.